jedenastego czerwca dwa tysiące jedenastego roku w Gimnazjum imienia Unii Europejskiej w Sośnicowicach odbył się Festiwal Nauki. Wydarzenie to było prezentacją dorobku twórczego dzieci z pięciu szkół gminy Sośnicowice biorących udział w projekcie europejskim pod tytułem Z naszym dziedzictwem kulturowym i przyrodniczym do Europy. A placówki zaangażowane w ten projekt to szkoły podstawowe z Kozłowa, Bargłówki, Sierakowic i Sośnicowic oraz uczniowie z gimnazjum w Sośnicowicach.
Każda ze szkół przygotuje, przygotowała prezentację. Dzieci pracowały w zespołach uczniowskich, dzieci miały podzielone role i będą starały się nam tutaj, jak najlepiej potrafią, zaprezentować ten.
Zasadniczym elementem Festiwalu Nauki był konkurs zespołów szkolnych pracujących innowacyjną metodą projektu Webquest. Dokonania dzieci oceniała komisja konkursowa, w skład której weszli przedstawiciele władz miasta, kuratorium i szkół. Na koniec komisja wyłoniła spośród uczestników zwycięzców w poszczególnych kategoriach i wręczyła nagrody. Prezentacje multimedialne Webquest na scenie uzupełniała różnego rodzaju twórczość plastyczna, literacka, fotograficzna eksponowana na specjalnie na tę okazję zaaranżowanych przez szkoły stoiskach. Prace te były głównie dziełem dzieci biorących udział w zajęciach kształcących kompetencje kluczowe, arteterapii, kółkach fotograficznych oraz dziennikarskich. W następnych częściach filmu pokażemy krótkie prezentacje poszczególnych uczestników.